No dzień doberek, widzowie, dzień doberek. Miło, że wbiliście 200 subskrypcji i dlatego stworzyliśmy z Tarnowskim Windziarzem, Mati Sebagerem oraz Oleśnica Domofony. Stworzyliśmy nowy kanał, więc zapraszam na niego, link jest w opisie. Teraz trochę smutniejsze info, ponieważ no po prostu od października będę mieszkał w innym miejscu. Co będzie spowodowane tym, że nie będę nagrywał zbytnio wind, ale będzie więcej domofonów. Ale tak czy inaczej, trochę słabo, bo windy bardziej mnie wciągnęły niż te domofony. No, domofon nagrywam jako poboczne zainteresowanie, ale tak czy inaczej, widzowie, będę po prostu za moim Rubinkowem tęsknił, ponieważ ja tu przez całe życie w sumie się wychowałem, chociaż no mieszkałem jak przez 3 miesiące pierwsze mojego życia gdzie indziej, ale tak czy inaczej, widzowie, jak mówiłem, będzie więcej domofonów, ale mniej wind, ponieważ no przeprowadzam się, nie? I podpowiem tylko, że będę mieszkał na po prostu, jak to powiedzieć, lewobrzeżu. Dalej nie będę mówił, bo to ma być niespodzianka dla widzów, gdzie będę mieszkał itp. I jaki będę miał domofon przy okazji, bo to jest ciekawa kwestia, bo będę miał inny domofon. Jeśli zgadniecie w komentarzu jaki, to i tak wam nie odpowiem, bo to ma być niespodzianka, ok? Jaki domofon będzie. No i cóż, to będzie już na tyle. To siemaneczko, elo, siemanko windziarze i domofoniarze. Nara.